Dziś w ramach gawęd historycznych historia kolejowa z Radogoszcza. Jesteśmy na przystanku Radogoszcz Wschód, ale to nie o tym przystanku będziemy opowiadać, bo to jest całkiem historia współczesna, ale historia trochę starsza. Otóż, gdy tę linię, która tu jest, to znaczy linię z, ze Zgierza do Widzewa, czy z Widzewa do Zgierza, zelektryfikowano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, lokalne władze wymogły na P K P, aby zbudowano trzy perony przestankowe. Do tego czasu była to linia wyłącznie towarowa i pojawił się plan prowadzenia komunikacji pasażerskiej na kolei obwodowej. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym pojawiły się rozkłady jazdy, tabele, które wskazywały, tam w różnych latach było różnie, bo co ciekawe, to przez siedemnaście lat te rozkłady się ukazywały, pokazujące sześć siedem pociągów dziennie w jedną stronę i podobnie sześć siedem w drugą. Te pociągi miały jeździć około dwudziestu trzech, dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu minut z trzema przystankami po drodze. Tego przystanku oczywiście nie było. Co ciekawe, był przystanek Radogoszcz, ale on znajdował się tam, gdzie obecny przystanek Marysin przy ulicy Inflanckiej. To w ogóle jest historia na inną opowieść, dlaczego się tak, a nie inaczej nazywało. W każdym razie yy, przez siedemnaście lat pojawił się, pojawiła się taka idea. Oczywiście było napisane kursuje po ogłoszeniu. Faktycznie yy, uruchomiono te pociągi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i kursowały przez kilka dni, ponieważ były puste. Trzeba pamiętać, że raz mm, te tereny były zupełnie niezurbanizowane, tu nie było Radogoszcza Wschodu w siedemdziesiątym trzecim roku, zresztą Zachodu też mm, niespecjalnie. Niewielu tu ludzi mieszkało, były małe potoki pasażerskie, pociągi były duże, znacznie większe niż te U K mm, obecnie i to powodowało tym, że, że te pociągi były puste i to wszystko zawieszono. Później był jeszcze krótki czas szczególny w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, gdy były strajki M P K, gdy też na parę dni te pociągi uruchomiono i tak naprawdę ślad po tej mm, próbach wszczęcia komunikacji pasażerskiej zaginął. Poza tymi zapisami mm, w rozkładach przez siedemnaście lat ta idea powróciła już w postaci łódzkiej kolei aglomeracyjnej i też tego przystanku, ale to już zupełnie inna historia.